Dashboard. Pierwszy celownik termowizyjny serii Thermion z wbudowanym dalmierzem laserowym. Prezentowany model Pulsar Thermion dwa L R F X P pięćdziesiąt Pro wyposażony w obiektyw o światłosile jeden zero i średnicy pięćdziesiąt milimetrów, superczuły sensor o wysokiej rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli i czułości termicznej o współczynniku N E T D poniżej dwudziestu pięciu milikelwinów. Mrozoodporny wyświetlacz AMOLED o rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli gwarantuje bardzo szczegółowy obraz oraz zasięg detekcji do tysiąca ośmiuset metrów. W celowniku zastosowano dwukrotne powiększenie optyczne, które możemy cyfrowo zwiększyć do szesnastu razy. Małe powiększenie optyczne oferuje bardzo szerokie pole widzenia, pożądane przy obserwacji termowizyjnej. Celownik Pulsar Thermion dwa L R F X P pięćdziesiąt Pro posiada precyzyjny dalmierz laserowy o zasięgu ośmiuset metrów i znacznie wydłużony czas działania na jednym ładowaniu. Polskie menu ułatwia obsługę urządzenia. Do sterowania i obsługi używamy wygodnych przycisków. Jednego na dalmierzu, trzech przycisków zlokalizowanych w pobliżu okularu urządzenia oraz obrotowego to-, kontrolera w miejscu lewej wieżyczki balistycznej. Niebieskim przyciskiem na dalmierzu włączymy, wyłączymy, uśpimy urządzenie, a także ręcznie skalibrujemy matrycę termowizora. Przyciskiem ze strzałką znajdującym się na górnej części okularu dokonamy pojedynczego pomiaru dalmierzem, a po dłuższym przytrzymaniu uruchomimy tryb ciągłego pomiaru. Przyciskiem ze znakiem plus skokowo zmienimy powiększenie, uruchomimy tryb obrazu w obrazie P I P, a pokrętłem kontrolera będziemy w stanie wyregulować powiększenie z dokładnością do jednej dziesiątej razy. Przyciskiem R E C nagramy film lub wykonamy zdjęcie. Dzięki obrotowemu kontrolerowi z przyciskiem wchodzimy do menu podstawowego i tu zmienimy kontrast i jasność obrazu. A po dłuższym przytrzymaniu wejdziemy do menu głównego, w którym możemy sterować rozbudowanymi funkcjami termowizora. Między innymi ustawimy celownik, zmienimy profil balistyczny, wybierzemy paletę kolorystyczną, siatkę celowniczą, zmienimy ustawienia Wi-Fi.
Obrotowym kontrolerem możemy nawigować w menu, a także zmieniać wartości wybranych ustawień. Urządzenie posiada podwójny system zasilania, pozwalający na dziesięć godzin ciągłej pracy. Jeden akumulator o pojemności cztery tysiące dziewięćset miliamperogodzin jest wbudowany w tubus celownika. Drugi szybko wymienialny akumulator A P S dwa o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin znajduje się w miejscu górnej wieżyczki. Podwójny system zasilania pozwala nam na szybką wymianę akumulatora bez konieczności wyłączania urządzenia. Celownik został wyposażony w dalmierz laserowy, zakrywkę na obiektyw, pokrętło regulacji ostrości dystansowej, klasyczny tubus trzydzieści milimetrów, pokrętło regulacji ostrości dioptrycznej. W miejscach klasycznych wieżyczek znajdziemy gniazdo U S B C oraz pojemnik na akumulator, pokrowiec z paskiem, akumulator A P S dwa pokrywa gniazda akumulatora A P S trzy, dzięki któremu możemy zainstalować opcjonalny akumulator o większej pojemności trzy tysiące dwieście miliamperogodzin, magnetyczna muszla oczna, ładowarka sieciowa w standardzie europejskim z gniazdem U S B C, stacja dokująca do akumulatorów A P S, dwa kable, pierwszy U S B C micro U S B służący do ładowania zewnętrznych akumulatorów, drugi U S B C z adapterem U S B umożliwiający podłączenie celownika do ładowarki, powerbanka lub komputera i materiał do czyszczenia optyki. Celowniki objęte są trzydziestosześciomiesięczną gwarancją, do której upoważnia karta gwarancyjna z hologramem. Do każdego urządzenia of-, z oficjalnej dystrybucji dołożona jest instrukcja obsługi w języku polskim. Produkty marki Pulsar posiadają indywidualne numery seryjne, które znajdują się na urządzeniu oraz na etykiecie opakowania.
Thermion dwa L R F X P pięćdziesiąt Pro, podobnie jak jego poprzednik, posiada rejestrator zdjęć i filmów, wbudowaną pamięć szesnaście gigabajtów oraz moduł Wi-Fi, dzięki któremu za pomocą darmowej polskojęzycznej aplikacji StreamVision dwa możemy między innymi mieć bezpośredni podgląd obrazów na smartfonie i samodzielnie dokonać aktualizacji oprogramowania. System montażowy oparty jest o standardowe obejmy trzydzieści milimetrów oferowane przez wszystkich czołowych producentów montaży. Dalmierz laserowy, wydłużony czas pracy na jednym ładowaniu, nowoczesne oprogramowanie, wysoka czułość termiczna, obiektyw o średnicy pięćdziesiąt milimetrów i światłosile jeden zero, możliwość stosowania klasycznych montaży, najwyższej klasy sensor i wyświetlacz o dużej rozdzielczości, duży zasięg obserwacji nawet do tysiąca ośmiuset metrów, wysoka odporność mechaniczna do sześciu tysięcy dżuli i bogata funkcjonalność sprawia, że Pulsar Thermion dwa L R F X P pięćdziesiąt Pro jest niezrównany w swojej klasie urządzeń i doskonale sprawdzi się nawet w najbardziej wymagających warunkach. Dziękujemy za uwagę. Dashbur.